Był trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku, gdy po raz pierwszy zorganizowano niezwykłe wydarzenie, które stało się symbolem polskiej solidarności i wsparcia – Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Od tamtego momentu coroczny finał przyciąga rzesze miłośników tej inicjatywy, a liczba osób, które korzystają z pomocy, udowadnia, jak wielką rolę odgrywa ten fenomen w społeczeństwie. W tym roku finał zaplanowano na niedzielę dwudziestego piątego stycznia. Już teraz trwają intensywne przygotowania, które z każdym dniem zyskują na dynamice. Ciekawostką są licytacje, które zawsze przyciągają uwagę i są jednym z najważniejszych elementów tego wydarzenia. W tym roku na szczególną uwagę zasługuje oferta książęcej pary Lubomirskich, którzy po raz kolejny postanowili włączyć się w działalność WOŚP. To wyjątkowe zaangażowanie nie jest im obce. Książę Jan Lubomirski-Lanckoroński wielokrotnie uczestniczył w tego typu inicjatywach, ale jak nigdy wcześniej zarówno on, jak i jego żona Helena Mańkowska postanowili zaskoczyć wszystkich. Na swoich mediach społecznościowych podzielili się informacją o unikalnym zestawie, który będzie licytowany. Zwycięzca tego wyjątkowego aukcyjnego wydarzenia nie tylko będzie mógł cieszyć się z wygranej, ale także zostanie zaproszony na prywatną wizytę do pałacu. To niezwykła okazja do osobistego spotkania z książęcą parą, która dzieli się historią swojej rodziny, opisując tradycje i ważne momenty, które ukształtowały ich życie. Licytacja, którą organizuje książę Jan Lubomirski-Lanckoroński, jest dostępna na jednej z popularnych platform internetowych, a sama inicjatywa odbiła się szerokim echem. Pomimo że do finału pozostało jeszcze prawie trzy tygodnie, do tej pory udało się zebrać imponującą kwotę przekraczającą dwadzieścia siedem tysięcy. Jeśli taka tendencja się utrzyma, to ten rok może przynieść jeden z rekordowych datków w historii WOŚP. Czy Was to skusi? Zachęcamy do udziału w naszej sondzie. Możliwość wsparcia akcji, a zarazem zdobycia wyjątkowych przeżyć to coś, co warto rozważyć. W ciszy panującego mroźnego stycznia w sercach wielu Polaków znowu zapłonęła iskra nadziei wezwana przez ideę dzielenia się i bezinteresownego wsparcia.